Witam Państwa. Poniższy film prezentuje, w jaki sposób można szybko i sprawnie za pomocą głosu przygotować odpowiedź na pytanie skierowane przez rodzica do nauczyciela. Zapraszam na prezentację. Szanowna Pani, przecinek. W nawiązaniu do rozmowy telefonicznej w dniu wczorajszym oraz do wideokonferencji, przecinek, które miały miejsce w dniu 19 marca 2020 roku, przedstawiam aktualną listę zadań do wykonania w podręczniku do języka polskiego. Stosowane przez nas rozwiązania do prowadzenia zdalnie zajęć lekcyjnych są oparte na pakiecie Office 365 dla edukacji oraz systemie wideokonferencyjnym firmy Zoom. Dzięki temu możliwe jest prowadzenie zajęć lekcyjnych w formie wideokonferencji oraz tworzenie i przesyłanie na bieżąco przez nauczycieli dokumentów elektronicznych i prezentacji, przecinek, w tym zadań dla uczniów. Dzięki systemowi rozpoznawania mowy mogę szybciej odpowiadać na Państwa pytania i prośby. Program ten pozwala na podyktowanie treści dokumentu zamiast tradycyjnej metody pisania na klawiaturze. Przedstawiam również materiały informacyjne dotyczące oferty zajęć dodatkowych i terminów konsultacji. Wszystkie zajęcia są prowadzone zgodnie z zaleceniami Ministerstwa Edukacji Narodowej. Mam nadzieję, przecinek, że przedstawione propozycje zajęć dodatkowych spełnią Pani oczekiwania. Pozdrawiam. Teraz wystarczy już tylko dokonać drobnych poprawek interpunkcyjnych i stylistycznych i tekst jest gotowy. Zobaczcie, jak szybko udało się napisać odpowiednio sformatowany głosem opis przy użyciu programu Magic Speech Scribe. Jeżeli chcielibyście sprawdzić, ile zajęłoby Wam napisanie go na klawiaturze, wejdźcie w link w opisie filmu i spróbujcie sami. Podzielcie się wynikami w komentarzach. Dziękuję za uwagę.